Witam wszystkich rodaków szukających prawdziwych informacji o wydarzeniach na świecie. W tym odcinku przedstawię sytuację związaną z ewakuacją USA z Sudanu. Zeszłej nocy, czyli z 22 na 23 kwietnia 2023 roku, przesunięto ewakuację amerykańskich, brytyjskich, francuskich i chińskich misji dyplomatycznych z Sudanu, która miała odbyć się przez lotnisko w Chartumie. Ambasada Stanów Zjednoczonych stwierdziła, że prowadzenie skoordynowanej ewakuacji nie jest bezpieczne ze względu na trwające walki oraz aktywną pracę obrony powietrznej i lotnictwa. Jednak już tej nocy wszyscy pracownicy misji dyplomatycznej USA w Sudanie oraz członkowie ich rodzin, w liczbie 70 osób, zostali wywiezieni z kraju przez stołeczne lotnisko podczas operacji specjalnej Sił Zbrojnych USA. W operacji brały udział śmigłowce CH-47 Chinook i UH-60 Black Hawk. Wsparcie sił specjalnych US Marine Corps zapewniały samoloty bezpośredniego wsparcia ogniowego AC-130J Spectre, wyposażone w haubice M102 kalibru 105 mm i działko automatyczne L-60 kalibru 40 mm oraz samolot transportowy sił specjalnych MC-130H. Rozpoznanie przeprowadził natomiast samolot RC-135W. W swoim przemówieniu sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych Lloyd Austin podziękował rządom Dżibuti, Etiopii i Arabii Saudyjskiej za wsparcie. Dodał też, że ambasada USA w Sudanie zawiesza swoją pracę na czas nieokreślony. Według prezydenta USA Joe Bidena, operacja ewakuacji amerykańskich dyplomatów i ich rodzin została przeprowadzona niezależnie od innych krajów sojuszniczych Stanów Zjednoczonych, np. Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Japonii czy Korei Południowej, których dyplomaci i ich rodziny nadal przebywają w Sudanie. Media donoszą, że podczas operacji wyciągnięto tylko urzędników państwowych. Pozostali obywatele, około 16 tysięcy osób, nadal pozostają w Sudanie. Rząd Stanów Zjednoczonych zaznaczył, że w najbliższym czasie nie planuje przeprowadzania akcji ewakuacyjnych dla obywateli USA, ale zostanie im udzielone wszelkie możliwe wsparcie, bez podania jakichkolwiek szczegółów. Ten przykład pokazuje dobitnie, jakie jest podejście elit rządzących w USA. Dla nich liczą się tylko członkowie ich grupy. W przypadku wystąpienia jakichkolwiek problemów, całkowicie porzucają swoich sojuszników, a nawet własnych obywateli. Dla swoich są w stanie przeprowadzić złożoną operację wojskową i wymusić wsparcie dla niej na krajach trzecich. Sojusznicy i zwykli obywatele natomiast muszą sobie radzić sami. Ten przykład powinien być przestrogą dla wszystkich, którzy liczą na wsparcie USA w sytuacji kryzysowej. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.